Siemano, dzisiaj będzie sześć naukowo potwierdzonych sposobów na podwyższenie testosteronu i nie jest to nic odkrywczego, ale może Ci się przydać, jeżeli masz jakieś gorsze teraz samopoczucie, jeżeli masz jakieś bardziej depresyjne samopoczucie lub po prostu gorzej się czujesz i nie chce Ci się wyjść z łóżka, to uważam, że może Ci się to przydać, więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Pierwszy sposób to oczywiście trening siłowy. I tutaj chciałbym dwie rzeczy powiedzieć, że trening siłowy chwilowo podnosi poziom testosteronu wskutek po prostu wyrzutu hormonów, bo podczas treningu właśnie to zachodzi, ale regularne trenowanie i dzienna aktywność około trzydzieści minut dziennie, i tu może być nawet spacer, znacząco poprawia poziom testosteronu. Więc jakbyś po prostu robił treningi i w skali tygodnia by ci wyszło to, że średnią dzienną byś miał trzydzieści minut, zajebiście. A jeżeli nie, to zawsze możesz to zrobić, nabić krokami, czyli zrobić spacer z miejsca A do B, wysiąść przystanek wcześniej, albo po prostu pójść sobie z buta trasę z... gdzieś po prostu. Więc warto mieć to na uwadze, bo czasami takie spacerki a testosteron są niedoceniane, a naprawdę taki spacer może Ci poprawić samopoczucie i na dodatek zdrowie, więc polecam, polecam bardzo. Tak. Dobra. Dwójeczka, redukcja stresu. I tak, długotrwały stres prowadzi do wzrostu poziomu kortyzolu i obniża to ilość wolnego testosteronu. I jak obniżyć stres? No po pierwsze to wypadałoby zoptymalizować swoje życie właśnie pod względem tego stresu. Zastanowić się, przez co ten stres jest wywołany, co można zrobić, jak to naprawić. No i jeszcze można to zoptymalizować innymi technikami. I tutaj mam parę technik. Jeżeli głównym problemem już się zająłeś i chcesz jeszcze to jakby wzmocnić, to mam parę technik. Pierwsza to jest spacer oczywiście, bo podczas spaceru wydzielają się endorfiny, hormony szczęścia, więc no szczęście i stres to raczej w parze nie idzie. Myślę, że rozumiesz. Dwójeczka, medytacja. O medytacji było parę filmów, więc nie bądź leniuszkiem i sobie obejrzyj, jeżeli chcesz się wgłębić w ten temat. Naprawdę bardzo dużo tego było. Piszesz sobie medytację Adrian Wyszomirski i na pewno coś fajnego znajdziesz. I teraz i kolejną są techniki oddechowe. I tutaj mam aż trzy dla Ciebie. I pierwsza technika to jest jakby kwadrat slash pudełko, tak się nazywa. I działa to tak, że masz kwadrat i robisz wdech jakby cztery sekundy, bo przez to ma cztery boki. cztery sekundy wdech, cztery sekundy jakby pauza, cztery sekundy wydech, cztery sekundy kolejna pauza. Tylko w wydechu, więc to jest bardzo łatwe do zapamiętania, jakby już myślę, że po tym filmie już będziesz wiedział, jak, na czym polega technika oddechowa pudełko, czy tam kwadrat, więc warto ją stosować.
Druga jest też spoko, czyli trzy siedem osiem się nazywa, czyli bierzesz wdech trzy sekundy, siedem sekund aż pauzę robisz i robisz wydech aż osiem sekund, taki bardzo powolny. Mi ona jakoś bardzo nie siedzi, ale warto wiedzieć, że, ta, że taka jest. I też jest technika trzy cztery, czyli po prostu trzy wdech, cztery wydech, nie ma żadnych pauz. I ta według mnie jest chyba najbardziej taka optymalna do życia i nie udusisz się po prostu <laughs> na tych pauzach, więc warto może od tej zacząć. Dobra. Trzeci sposób, zbilansowana dieta. I dieta to jeden z najważniejszych czynników wpływających na poziom testosteronu. I co powinieneś wprowadzić do swojej diety, żeby ten, żeby zadbać o to? Po pierwsze zadbać o kwasy omega trzy, czyli tran na przykład, wziąłbym ci pokazał, ale jest za daleko, albo po prostu suple, sup, suplement, kwasy omega trzy możesz sobie kupić z jakiejkolwiek chcesz firmy suplementacyjnej i to na pewno pomoże. Zadbaj również o odpowiednią podaż cynku. Ja mam taki suplemencik. Ile to ma? piętnaście na sto. Możesz do tego zacząć jeść jakieś źródła cynku, czyli na przykład ser Gouda. Ja czasami na kanapki se daję ser Gouda, więc wtedy na przykład się wstrzymuję od suplementacji danego dnia, bo ser Gouda naprawdę ma dużo tego cynku. Jeszcze płatki owsiane, kaszy gryczane, pestki z dyni. Możesz sobie naprawdę zrobić ogromny research i tego cynku z pożywienia dostarczyć multum. No i powinieneś się zadbać o odpowiednią podaż wszystkich składników mineralnych, czyli magnez, wapń, jakiś jod, potas, sód, wszystko powinieneś mieć w normie, ale uważam, że jak trenujesz, jesteś na masie przysłowiowej, to raczej to u Ciebie się zgadza. Gorzej jak chcesz się odchudzać, to już może być trudniej, więc najlepiej się po prostu przebadać. Jakby nie zmuszę Cię, żebyś się przebadał, ale zachęcam po prostu, żebyś poszedł się przebadać i tam, gdzie masz braki, to po prostu poszedł sobie na skróty i kupił suplement, a albo zaczął pożywienie sobie lepsze wprowadzać. Na przykład jak masz trzy jakieś deficyty, to może znajdziesz jakiś produkt spożywczy, który ci te trzy naraz redukuje. Więc dlatego warto się badać. I kolejna sprawa, jedz maksymalnie dziesięć procent cukrów prostych w diecie. Co to są cukry proste? To są cukry dodane. I ja w to bym nie wliczał y, cukru z owoców, bo to jest według mnie inna sprawa kompletnie i, i to ma inny wpływ na zdrowie. Ale wliczałbym w te cukry proste cukry dodane, czyli na przykład cukry w żelkach, cukry w słodyczach, cukry w batonach i po prostu łyżeczki cukru. I damy tutaj case study, przykładzik, czyli dla diety cztery tysiące kalorii, dziesięć procent kalorii z cukru to będzie czterysta kalorii jakby. Czyli możesz sobie sto gramów cukru dziennie posłodzić po prostu. sto gramów cukru z tych wszystkich złych źródeł.
No. Myślę, że jest to proste. A dlaczego z czterystu kalorii sto gramów? Bo jeden gram cukru ma cztery kalorie, czyli dzielisz na cztery i prosta matma. Dobra, czwarty sposób, witamina D. I uważam, że witaminę D to każdy Polak musi suplementować. Jak nie cały rok, to chociaż od, ym, od września do kwietnia to obowiązkowo. I to też pod takim warunkiem, że ty od tego maja do sierpnia będziesz codziennie na dworze przez piętnaście minut w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach, co ja uważam, że to jest niewykonalne, bo tutaj są takie pogody w Polsce, że raz masz dwadzieścia stopni, raz masz dziesięć i nawet ostatnio było coś takiego, że normalnie było piętnaście stopni, w nocy było dziesięć stopni, a następnego dnia było w dzień piętnaście stopni, a w minus sześć w nocy, więc to jest ciekawe bardzo. Więc ja bym po prostu suplementował witaminę D cały rok, tylko na przykład zrobił taki myk, że y, od tego września do kwietnia bym suplementował dwa tysiące jednostek międzynarodowych. Tu mam takie coś. Jest dwa tysiące, jest dwa tysiące. A już bardziej taki sezon wiosenno-letnio, wiosenno-letni bardziej, to bym po prostu kupił też witamina D, tylko po prostu osiemset jednostek międzynarodowych. Bo jest, są normalnie suple, które mają osiemset, więc jak nie dość, że na tym przyoszczędzisz, to twoje zdrowie będzie tip-top. No i trzeba po prostu ją suplementować. Brak witaminy D redukuje testosteron i performance na treningach. Jeżeli nie suplementowałeś się witaminą D, to jeżeli zaczniesz się nią suplementować, to zobaczysz, że będziesz miał więcej siły na treningach po prostu. I to jest fakt, tylko musisz sobie go sam sprawdzić. No. Dobra. Piąty sposób. Sen. Niewystarczaj-, niewystarczająca ilość snu pogarsza regenerację, wskutek tego maleje poziom twojego testosteronu. No i zalecane w głównej mierze jest dbanie o higienę snu. Nie o sam sen, ale o higienę snu. I higiena snu to jest zasypianie i wstawanie o tej samej godzinie, spanie od siedmiu do dziewięciu godzin dziennie, używanie opaski do oczu, jeżeli masz jasne rolety jak ja. Ja na przykład mam takie białe rolety i widzisz, że tu mi normalnie bije światło przez te rolety, pomimo że są zasłonięte, nie? Więc właśnie jak masz takie rolety, to też powinieneś opaskę na oczy stosować, bo jeżeli w nocy wystawisz sobie tak rękę, to ty jej nie powinieneś nawet widzieć. No ja widzę całą rękę, widzę jeszcze nogi, więc opaska obowiązkowa, więc to już jakby rozważ u siebie sam. Używanie zatyczek do uszu, jeżeli masz głośnych lokatorów slash sąsiadów, to też jest mega pomocne. Polecam kupić w aptece albo zamówić chociażby z AliExpress, albo jeżeli chcesz pójść o level wyżej, to zamów sobie takie zatyczki do pływania. Ja takie miałem, zatyczki do pływania do nosa, co pływacy używają. I je normalnie można wsadzić do uszy i też fajnie tłumią, więc Więc tak. I ostatnia rzecz, wietrzenie sypialni piętnaście trzydzieści minut przed snem. Trzeba trochę przewietrzyć, żeby było rzeźko, żeby trochę się ochłodziło, bo jak będzie chłodniej, to twój organizm też się w nocy będzie schładzał, przez co jakby szybciej zaśniesz i się odprężysz, więc to też jest mega ważne. Więc tak. I szósty sposób, suplementacja. I suplementy, które warto rozważyć, aby zwiększyć teścia, to według mnie tak. Wyżej wymieniona witamina D to jest akurat must. To musisz, na to nie ma wymówek. Cynk jeszcze spoko i cynk jest też o tyle fajny, że jeżeli masz problemy z trądzikiem, to wyższe dawki jakby redukują też trądzik i cynk też jest spoko podczas przeziębienia, bo skraca przeziębienie. Nie pamiętam, jakie tam były dokładne wartości w tym badaniu, bo dawno je czytałem, ale myślę, że tak około szesnaście procent czasu przeziębienia skracało suplementacja cynkiem, więc jak będziesz suplementował cynk plus witaminkę C, to, to będziesz przeziębienie niezniszczalne, to będzie trwało dwa trzy dni. Następny suplement, magnez, który pomoże rozluźnić się Twojemu układowi nerwowemu i też wpłynie pozytywnie na Twój sen. Dlatego też jest taki fajny suplement Z M B i to jest y, cynk, magnez i witamina B sześć. I właśnie ten kompleks jakby witaminowy też dobrze wpływa na sen, więc jeżeli masz problemy ze snem i sam magnez na Ciebie nie działa, albo w ogóle nie masz w diecie magnezu, to rozważ sobie Z M B. To nie jest drogi suplement, myślę, że suplementacja chyba na czterdzieści pięć dni kosztuje z dwie dychy, więc nie najgorzej. I ostatni suplement to melatonina, która może poprawić jakość twojego snu, skraca jakby czas twojego snu, ale jest jakby krótszy, ale bardziej taki lepszy, krótszy i lepszy. Więc melatonina też jest bardzo fajna. Yy, tutaj są różne zalecenia odnośnie jak ją brać przed snem, musisz to na sobie przetestować. Ja testowałem godzinę przed snem, pół godziny przed snem, półtorej godziny przed snem i dwie godziny przed snem. I u mnie najbardziej się sprawia, sprawdza dwie godziny przed snem. Tylko musisz mieć na uwadze, że jak to weźmiesz te dwie godziny przed snem, to już raczej wieczorem sobie umysłowo nie popracujesz, bo po prostu cię strasznie zmuli. No. Więc tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Dzisiaj przedstawiłem Ci sześć naukowo potwierdzonych sposobów na podwyższenie testosteronu. I jakby widzisz, wszystkie te rzeczy się w-, ot-, ot-, otaczają wokół snu, zdrowia, diety, aktywności, więc jakby to jest taka podstawa. To jest taka podstawa, żeby być po prostu zdrowym facetem. Więc mam nadzieję, że sobie zanotowałeś coś, że weźmiesz to sobie do serca i że zmienisz coś w swoim życiu. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.